Trochę mnie, mnie, mnie się nie podoba to, że mam ten. Ciągle tylko soczek plus jeden. <laughs> Dobra, i co ja miałem? Do góry chyba, nie? Bo ja tam skoczyłem sobie na dół i od drugiej strony gdzieś tam zaszliśmy, więc trzeba windę. Siemanko Rafik, dobry wieczór. Mój Excel do, do Genshina ładniejszy, postaraj się bardziej. Nie chce mi się. To jest plik bardzo, bardzo e, spreadsheetowy, <laughs> więc on ma tylko informacje mieć. Tak naprawdę nawet nie potrzebuję Excela do tego. To bym mógł sobie spokojnie napisać w notatniku i by taką samą funkcję spełniało, nie? Plus jest taki, że sobie... To ty na mnie chuju nakrzyczałeś? Że mogę sobie pokolorować miejsca, które chcę jeszcze odwiedzić, nie? Dobra. E, ja panów bardzo... Kurwa, proszę! To aż tak ciasno to było wcześniej? Ja nie pamiętam. W ogóle ten, a propos randomizerów, dzisiaj dosłownie, nie wiem, pół godziny temu, może godzinę temu, T V Gry wrzuciło ten film na temat randomizerów w, w Elden Ringu. Jest Jordan i Piotrek Maciejczak. Sobie siedzą i gadają. Fajne, polecam sobie obejrzeć. W notatniku też możesz sobie pokolorować mazakiem na monitorze. Właśnie chciałem powiedzieć, czy w tym notatniku świeżym, że tak powiem.
Ah, you
I dziękuję, Smasher.
all along.
O, jeszcze kolorki, błękitny plus biały, dobrze. E, dziękuję, Smasher, za subskrypcję. Dzień, dzień dobry. Czekajcie, błękitny plus biały, tak? A taki sam ostatnio chciałeś. Co to za kolory papieskie? Kurwa.
Ah, you were at my side all along.
I random note. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za ten, za subskrypcję. Dziękuję bardzo za ten, za primika wydanego na mój kanał. Bardzo mi miło. Muszę dawać hajs, tak, to prawda, bo to już nie ma szans zbierać. Chyba że na golenie mi łba albo coś. <laughs> Dobra, ja tu w zasadzie... Czekaj, tu jeszcze nie biegałem, nie? Ja poszedłem od razu w tamto miejsce, gdzie był skrót, kurwa. Więc teoretycznie tu mogą być jeszcze jakieś rzeczy, które ja mogę chcieć.
Lord Smasher dwadzieścia trzy, dobry wieczór państwu, uśmiech.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Tak, ja poszedłem tutaj, więc co mogę olać teraz? Muszę iść chyba trochę w H P, co? Jak jakieś dusze zdobędę. Mam trzydziesty szósty level. Eee, <laughs> więc H P by się przydało. Na dole są czasem itemy, ale byłem w tym miejscu na dole tutaj jakieś ze kurwa dwa albo trzy razy w życiu max, nie? Zazwyczaj tu nie bywam. Fioletowe coś. Kurwa rączka oczywiście. Ja pierdolę, no. Źle. Źle. Biegnij. Blade of Calling! Kurwa. To nie jest dobrze. To jest bardzo źle. Muszę tu wrócić. osiemnaście koła mam przy sobie. Kiedy jakieś najbliższe eventy growe, żeby powiedzieli D L C do Eldena? W listopadzie yy, ten... W, jak to się nazywa? Game of the Year. Nie Joystick Awards, tylko G- Game Awards. Game Awards, właśnie, Game Awards. W listopadzie, nie? Więc to jest zaraz. Aż nie wiem nawet kiedy, poczekaj. Kiedy jest The Game Awards? The Game Awards. A nie, sorry, to jest grudzień. siódmego grudnia, więc za miesiąc. Eee, Chciałem powiedzieć Blizzard. FromSoft lubi sobie ten na Game Awards y, takie rzeczy zapowiadać, nie? I jestem prawie pewien, że powiedzą. I tak jak wiele osób też mówi to samo, ja nie jestem oryginalny w tym, że mówi, że na Game Awards zapowiedzą. Nie, tak mówi kurwa połowa internetu. <laughs> Ja jestem tego świadom, ale to jest całkiem prawdopodobne. Mógłby pan przestać. Uuu, spokojnie, przejdziemy. Najgorzej, jakby na mnie krzyknął jeszcze w połowie. Game of the Year, gdyby nie Baldur, to by było Lies of P. Wydaje mi się, że Lies of P ma zbyt mały impact tak na, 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 na branżę samą gamingową, nie? Dla nas to jest dość ważne, bo to jest <laughs> najlepszy Souls-like, który w ogóle według mnie ever powstał. Souls-like, okej? Nie mówię o grach FromSoftu. Najlepszy Souls nie od FromSoftu. Nie wiem, czy cokolwiek lepszego kiedykolwiek powstało, co by chociaż troszeczkę dorównywało. Ale no, według, dla mnie osobiście, no Baldur jest... Baldur powinien wygrać etyczną nagrodę Game of the Year. Bo jak się okaże na przykład, że... Nie wiem, jakie gry w tym roku wyszły, które tak według e, jakichś tabloidów mogą być fajne, a niekoniecznie... A czekaj, miałem iść na, na dół, nie? Bo wyszły duże gry, nie? Wyszło dużo dużych gier, ale niekoniecznie wszystkie z nich były dobre, nie? <laughs> B B V jeden jeden, no prawda. Spider-Man, o Spider-Man, no tylko że kurde, nie wiem. Znaczy ja nie jestem fanem Spider-Mana, wie? Więc jakby Spider-Man wygrał, to bym był trochę zawiedziony. Ale no jestem świadom, że to jest dobra gra, no.
zero Elo, jakieś predykcje odnośnie BlizzConu?
Tak.
Nexos już bingo robi X D D.
<laughs> O, standardzik. Bingo na BlizzCon to jest dobra opcja. Też myślałem właśnie, żeby coś w stylu bingo zrobić, ale stwierdziłem, moja widownia, wy tutaj nie jesteście za bardzo Blizzardowi, nie? My tu jesteśmy bardziej FromSoftowi. E, ja strzelam, że będzie Classic Plus w WoWie. Mm, strzelam, że będzie coś powiedziane, taką mam nadzieję, na temat e, Microsoftu i w takim sensie, że była taka plotka ostatnio, nie? Że WoW jako subskrypcja do WoWa wejdzie do Game Passa. Więc coś tak może być za wcześnie jeszcze, żeby o tym mówić na BlizzConie, ale wydaje mi się, że to jest całkiem możliwe, że sub do WoWa w cenie Game Passa, normalnie w Game Passie jest po prostu darmowa subskrypcja do WoWa, bym się nie zdziwił. Kolejny sezon w Diablo cztery, nowe jakieś tam zmiany w Diablo cztery, nowy dodatek do WoWa Retaila, być może takie rzeczy, na które mam nadzieję, ale się pewnie nie wydarzą. Wskrzeszenie StarCrafta dwa i wskrzeszenie Heroes of the Storm, nowy bohater w Overwatch dwa, no i ta nowa gra, kurwa, ten nowy survival. To są moje rzeczy, które ja przewiduję, niektóre bardziej wydaje mi się, że będą, a niektóre po prostu chciałbym, żeby były. <clears throat> Pewnie znowu bym zaczęła grać w WoWa. <laughs> Już nie mam kiedy grać w rzeczy. Kurde, ja właśnie, bo Microsoft bardzo chce do, do swojego Game Passa ludzi przekonać, nie? Ja nie mam Game Passa, nigdy nie miałem Game Passa, w ogóle w Game Passie mnie nigdy, kurwa, nic nie, nie ciągnęło do Game Passa, nie?
Było Lies of P Game Passie, ja kupiłem Lies of P kurwa pełne, bo stwierdziłem, będę w tą grę grał dużo, dużo, dużo jeszcze, nie? E, więc wolałem sobie kupić normalnie na Steamie, jestem do Steama przyzwyczajony, ale gdyby kurwa w cenie Game Passa był jeszcze abonament do WoWa, za który i tak płacę już w tym momencie, miesiąc w miesiąc, nieprzerwanie kurwa, bo czasem mam takie odpały. Ostatnio ze Saturosem gramy sobie w hardcora. Dobra, wejdę tutaj najpierw. Zobaczymy, gdzie mnie po, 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 poprowadzi. To ja bym kupił tego Game Passa, nie? Bo pewnie by mi to bardzo podobnie wyszło cenowo. Mowa o Game Passie, polecam serdecznie. Każdy, kto... Znaczy ja mam paru znajomych, którzy mają PlayStation... Fu, Xboxa, nie? I dla nich Game Pass to jest podstawa, nie? A, wielka winda Rold. Mi to daje? Czemu... A, hmm. Well shit. Jakbym... Mam dwa talizmany? Nie mam żadnego talizmanu, więc nie wiadę do góry. Fuck. <laughs> e, więc no. Jakby zrobili, mówię, abonament do WoWa w cenie Game Passa, kupiliby mnie. Od razu, pstryk. Od dzisiaj, kurwa, <laughs> kupuję abonament do, do Game Passa co miesięczny.
You were at my side all along.
Siemano, Wodzinu, tak, tak. Nie, nie przywitałem się, ale zacząłem czytać po prostu. I Saturos, dziękuję za sprezentowanie Killerowi subskrypcji. Wysłałeś na Discordzie, co Nexus robi, poczekaj. A, właśnie, Krzyś Mecen. Ja mam nadzieję, że Krzyś Mecen otworzy BlizzCon. Krzyś Me- Mecen, K- K- Mecen, jak będzie na BlizzConie. Kto te stare BlizzCony oglądał kiedyś i widział, jak Mecen, Chris Metzen tam zawsze było Horda! I Horda, ale wszyscy ludzie z Hordy się darli. Alliance! Coś tam. I ojej, kurwa. Kocham. Siemanko Karol, dobry wieczór. Nawet jeżeli nie posiadasz Xboxa, to też masz na kompa takie coś jak apka Xboxa. Wiem, a ja tej apki kurwa tak nie lubię. <laughs> Mam na tej apce kupionego Minecrafta, którego grałem jakieś dwa razy w życiu, ale za każdym razem jak musiałem w to grać, to... Znaczy chciałem, bo na przykład ktoś mi powiedział, chodź zagramy w Minecrafta, to się męczyłem i nie lubię tej apki. Jakbyś ocenił Soulsy plus Bloodborne w kolejności? Ja mam, wiem, że takie zdanie, które niekoniecznie jest ten, które niekoniecznie jest popularne, ale dla mnie najlepszą grą... Czekaj, wijmy te levele, bo ciągle z tym hajsem biegam. Dla mnie najlepszą grą From Softu jest Elden Ring, więc to by było u mnie na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu... O, H P chciałem. Na drugim miejscu dałbym Dark Souls trzy. Na trzecim miejscu bym dał Dark Souls jeden. Na czwartym miejscu bym dał Bloodborne'a. Na piątym dałbym Sekiro, a na szóstym bym dał Dark Souls dwa. A jeszcze Demon Souls gdzieś muszę wcisnąć. Grałem tylko w remaster, więc tylko to mogę oceniać. Nie grałem w prawdziwego. Prawdziwe Demon Souls. Czy to jest Miranda? <laughs> Dobra, zabijemy ją. O kurwa, jeszcze Omen Killer. Fajna kamera. Omen Killer ma wyjebane. Demon Souls bym wcisnął pewnie... Ee, po Dark Souls dwa, ale przed Sekiro. Albo na równi z Dark Souls dwa. Tak mi się wydaje. Jeszcze żyjesz?
Git! Teraz jeszcze Omen Killer. Demons Souls są zajebiste. Są fajne, ale jak grasz normalną grę, to są za łatwe po prostu, nie? Znaczy ja patrzę na to z... Ja bardzo lubię w Soulsach przede wszystkim bossy, nie? Dlatego tak mocno na przykład narzekałem na bossy w Lord of the Fallen, bo Lord of the Fallen te bossy to jest śmietnik. Tak samo jak to było w Dark Souls dwa na przykład, nie? <laughs> Bo wiem, że Dark Souls dwa też wiele osób lubi, ale bossy w Dark Souls... Bossy nie są dewizą Dark Souls dwa, przynajmniej nie podstawki. W D L C być może, bo te bossy z D L C rzeczywiście są niektóre wymagające bardziej, fajniejsze na pewno, ale w podstawce nie wiem, czy jest jakikolwiek boss, nie? Tak samo w Lord of the Fallen, ja ostatnio właśnie gadałem z kimś w komentarzach na YouTubie, bym zliczył na, ręk na rękach, na, na palcach jednej ręki, nawet z jednym uciętym palcem pewnie, które bossy mi się, ile bossów mi się podobało, nie? Rzeczywiście, także mam tak, że grałem tego bossa, biłem się z nim i fajnie się mi, mi się z nim biło, nie? Dobra, chuj w niego. Więc co, Bloodborne gorszy od Dark Souls. Wiesz czemu? Bo y, ma mniej klatek. Dla mnie dyskwalifikuje to tą grę, nie? Gdyby Dark Souls, ja to mówiłem wielokrotnie, gdyby Bloodborne miał sześćdziesiąt klatek...
Paweł podkreślenie X, witam i o jedzenie pytam, co dziś było jedzine, no i co jest teraz pite?
Siemano. Sekundkę, zaraz powiem. Gdyby Bloodborne miał tyle samo klatek, znaczy miał sześćdziesiąt klatek minimum, minimum kurwa, to bym Bloodborne'a dał pewnie albo równo z Dark Souls trzy, czyli na drugie miejsce, albo zaraz po Dark Souls trzy. Najprawdopodobniej. Więc ta, no, mocno by się zmieniła ta lista, nie? Ja bardzo w chuj przy, przywiązuję uwagę do ilości, ilości klatek na sekundę. Jeśli nie ma tych sześćdziesięciu, to jest źle. <laughs> I to był też mój największy zarzut do Lords of the Fallen, nie? Że ta gra po prostu momentami pod koniec gry, no kurwa, schodziła poniżej trzydziestu klatek. <laughs> Co było tragiczne. A z kolei w innych zonach miałem po osiemdziesiąt i tak... Ah, come on. Lords of the Fallen, first boss Malenia z Biedry. Akurat ten pierwszy boss mi się podobał, Pieta. To był jeden z normalniejszych bossów, takich fajniejszych, których się biło na przykład, nie? Według mnie. Dobra, gdzie teraz pójdę? Ah, czekaj, bo ja wszedłem tam od tej świątyni Eigley. To tylne wejście, tak? Tam gdzie się normalnie idzie po kamień. Redmane Castle. O kurwa, to jest w którym miejscu? O, to jest przed Radanem, tylko że dali tutaj ten... Ognisko. Okej. Jebać klatki grają Cyber... No ja wiem... Wiesz co, może tobie to nie przeszkadza, nie? Mi to przeszkadza. Nie mogę grać w gry, które mają kurwa trzydzieści klatek. Dostaję pierdolca. Jak parę, tam mówiłem, nie? Z miesiąc temu. Kumpel przyniósł Xboxa swojego Series X do pracy i sobie graliśmy w gry po, po robocie, po godzinach. Włączył mi Lies of P u siebie.
I on mówi, Raku, tylko się nie przeraź, bo ja mam włączone na ten, ja mam włączone to na e, quality mode. Ja mówię, i co to znaczy? On mówi, że będzie trzydzieści klatek, a ja tak, <gasps> okej, pokaż. No i włączył to i tak pomachałem tą gałką i miałem takie, kurwa mordo, no nie, daj, daj mi performance poproszę. <laughs> Daj mi performance. Bo ja bez performance to nie, nie dam rady. Um, czyli poczekaj, ja się zrespiłem tutaj, nie, od tej strony, więc tędy jak wejdę, to się cofnę. A jak tu wejdę od tej strony, będę miał coś innego, więc mogę jeszcze tam iść w ogóle. I mogę jeszcze zejść na dół. Okej, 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 okej. Zobaczmy najpierw, co jest ten na arenie Radahna. Czy da się zejść na dół, czy nie. A nie wystarczy, <laughs> mu, że cię trzydziestoma F P S-ami bije? Fuj, fuj. Pieta sama w sobie okej, tylko za bardzo mi jedzie właśnie Malenium plus Radagon, przynajmniej na moje. Mi ten boss niczego nie przypomina, tak naprawdę. Można się tam domyślać na siłę, a czy doszukiwać na siłę niektórych em, rzeczy, ale to, bo ja wiem. Siemanko, y, missus Mirwa. A no to Mirwa, dobry wieczór. trzydzieści klatek, czyli co się dzieje wtedy? Błędnik szaleje? No, troszeczkę tak. Jak dla mnie to, to yy, no, mniej więcej. Yy, jeszcze, bo też mówiłem parę razy o tym, że jak na przykład gram Bloodborne'a i siedzę sobie tutaj na łóżku, na kanapie i gram na tym monitorze, który jest powiedzmy dwa metry ode mnie, to mogę jeszcze jako tako pograć, nie? Ale jak sobie podłączę PlayStation tutaj, przed monitor, który jest około, no kurwa, pół metra ode mnie, może troszeczkę więcej, yy, to na taką odległość mnie już oczy bolą i mi się chce żygać po prostu <laughs> po jakimś czasie, nie? Więc to może być rzeczywiście kwestia błędnika. Plus niewygodnie mi się na to patrzy po prostu, to dla mnie niemiłe dla oczu, nie? Bawi mnie to doszukiwanie się podobieństwa bossów, a czy wiesz, fajnie jest sobie porównać, nie? Czasem na przykład, bo niektóre mechaniki czasem się pokrywają i tak dalej, ale czasem to jest rzeczywiście na siłę, nie? Mam tak z F P S-ami, że mi się niedobrze robi. O, widzisz, no to ja to samo. O kurwa. Okej, spokojnie, to jeszcze nie wiadomo, co to będzie, nie? To nie będzie Fire Giant. Ostatnio zamiast Fire Gianta mieliśmy Rennale, nie? Rennale i Malikefa chyba. Esgar. On normalnie jest w tym chyba, nie? W... Okej, druga faza jeszcze. <laughs> On normalnie jest w... Z jednym z tych więzień jakby. Eh, okej. O nie, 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 nie. Uh. Został mini stagger. Okej. Okej, to będzie face roll. O, chyba, że mnie zajebie po prostu.
To było greedy. Zajebie mnie. <laughs> Chciałem w niego wskoczyć, to był zły pomysł. Ojej. Radagon, tak, muzyka jest z Radagona i Bestii. Ah, Omen Killer mnie. Dodałem śmierć, czy nie? Czy nie, nie pamiętam. Kurwa. Dobrze. Może spróbuję ich bić na koniu. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. To jest pewnie zły pomysł. Zrzucą mnie z konia i się... się umrę. Chociaż ten to może nie. Ale... O Jezu. Jednak. Nie, on jednak mnie zrzuci z konia. <laughs> To może jednak nie. Może jednak wyjdziemy z konia. Tam jest jeszcze ten w bingo Nexosa na BlizzCon. Preordy dodatku? To na bank, zawsze. Płatne D L C do Overwatcha dwa, to by było ciekawe. Kata Classic, to bym nie chciał, ale to jest też prawdopodobne. Serial film Blizzarda. To też słyszałem, że coś planują, ale no to by było ciekawe. Battle Pass, dodatek do D cztery. Jakby już teraz dodatek do D cztery zapowiedzieli, to trochę słabo by było według mnie. Że minęły, kurwa, ile? Trzy miesiące od premiery, a oni już dodatek zapowiadają? <laughs> Nie wyglądałoby to dobrze. O kurwa, psy on ma jeszcze. To nie jest ten gość, o którym ja myślę. Esgar to jest ten, który był kurwa w tym. W kościele Moga. Tam, znaczy nie w kościele, tylko tam w podziemiach. W podziemiach Leyndell. Co z niego leci Bloodlord Exaltation, czy jakoś tak? Ten amulet, talizman, który daje damage podczas gdy coś krwawi w tym, w okolicy. Eee, remaster, relaunch jakiejś gry? Może. A Avaleron leak prawdziwy? Tak, jest niby leak, że już wiadomo, co będzie nowym dodatkiem do WoWa. Coś o mieczu? Jakim mieczu? Nie ma żadnego miecza w Silithus.
Gibon dwa tysiące sto pięć, Gramse w Fortnite K Fortnite Fortnite ble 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 mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe.
Fajnie. Nowa I P, nowa gra, to tak, to fajne. Coś o StarCrafcie! Revive H O T S, proszę. Revivujcie H O T S-a. Jakaś gra mobilna, wczoraj wyszła i, i wygląda jak gówno. Też od Blizzarda właśnie. Warcraft Rumble chyba? Ach, dobra. Gdzie jest ten Omer, Omer Killer? Omer Killer. On trzy razy skacze, nie? No, <laughs> kurwo ty. Ech. Ja się wytopuję chyba na maksa. Co ja mam za w ogóle talizman założony? A na damage. Czemu nie mam pełnego... Serio H P? Mogę go zaspamować po prostu? Tylko nie skacz, Paweł, one. Wytopuję, żeby mieć bonus do damage'u.
Okej. Glowwort Pickers Bell Bearing. To jest do kwiatków. B, b. Dobra, idziemy palić melinę. Ciekawe, czy mogę już w ogóle, nie? Co mi daje spalenie meliny w randomizerze fogów? Jak tam u was, panowie? Gitara. Nie jest źle. Nie jest źle. Czy mogę spalić melinę w fog? W ogóle ja z nią nie byłem jeszcze nawet w tym. W... jak to się nazywa? W stolicy, nie? Więc nie wiem, co się wydarzy. Teleport. Znaczy wiem, że będzie teleport, nie? Że gdzieś tam mnie wyrzuci. Pytanie, czy to popchnie jakąś fabułę i dzięki temu będę mógł się bić z Malikethem na przykład? Nie mam pojęcia, jak to działa w Fogwall randomizerze, bo jakby to był normalny randomizer, no to po prostu poszedłbym dalej, nie? A tutaj to nie wiem. Od zawsze możesz. No właśnie, też mi się tak wydawało. A... Bo Godfreya już biłem, nie? W sensie na arenie Godfreya biłem e, bossa, więc teoretycznie już spalonej stolicy byłem. Znaczy nie spalonej, tylko no, zasypanej. To co, palimy melinę, to trzeba muzykę włączyć. Ja się nie spodziewałem, że to będzie dzisiaj. <laughs> Więc y, trzeba się przygotować ładnie. Dobra, gotowi? Co było jedzone? A właśnie, nie powiedziałem. Dzisiaj jadłem sobie na obiad y, placki ziemniaczane z Żabki. E, a na śniadanie jadłem jajecznicę i tosty. To jest u mnie standard, nie? Zbierasz siedem run, run i zabicie Maliketha, znaczy czy wymagasz? Wiesz co, ja mam ten, ustawiłem, ustawione mam tak jak było domyślnie, tam jest tylko, że dwie runy, nie? Więc teoretycznie już mogę. Chyba. Nie wiem, ja nie grałem nigdy w ogóle randomizera, więc nie do końca wiedziałem, jak to ustawić, nie? Pogadaj z Meliną! Przeskipujemy i no, do filmówki. Mogłem levele wydać. Jak mnie teraz rzuci na bossa jakiegoś. Tak. Touch the darkness within me. Nie będzie filmówki? Nie gadajcie, że nie będzie filmówki. No jak chuj. Ja już tutaj przygotowałem. Ja, <laughs> ja już przygotowałem. I kurwa do Liurni. Ja Liurnię mam już z trzech miejsc odblokowaną innych. No. Złapali się za rękę i koniec. No właśnie. U, Smithing Stone, można mi painting, bla bla bla, okej. Okay. Teoretycznie ten painting, jak będziemy mieli dostęp w ogóle do... A właśnie. Dobra, to zamknij się. Przepraszam panią, jednak pani nie potrzebujemy dzisiaj jeszcze. Nie wiem, czy to będzie jeszcze. Czy jak ja mam dostęp w Fog Randomizerze do Liurni, to czy ja mogę, mogę sobie pieszo zapierdalać do Pogrobna i do Caelid, czy nie? Czy między nimi jest jakaś niewidzialna ściana fogowa zrobiona, o której ja nie wiem? Bo to brzmi, jakby to było zbyt, zbyt dobre, nie? Że hej, masz jednego zona odblokowanego, to możesz sobie jeszcze dwa inne ogromne zony zwiedzić. Chuj, wydam, wydam pieniądze najpierw, zobaczymy, co się wydarzy. Dalej. Eee, ty, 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 H P, więcej H P. Damage'u mam już dużo jak na razie, nie? Trzeba H P docisnąć. Więc, skąd ja tu kurwa przyszedłem? To było z świątyni Eigley. Od tyłu wszedłem do Redmane Castle, tak, Redmane Castle, tu się tepniemy. I zobaczymy dalej.
Twój wierny fan, hello.
Dobry wieczór. A co jest pite? Mamy dzisiaj tyskie, bo o to, o to też pytałeś, nie? Mamy tyskie. Bardzo dobrze, nie chciałem tego znowu oglądać. Halo, czemu? Dobra, i to było zejście na dół, tak? Więc tam możemy sobie już olać ciepłym moczem. Eee, Teraz tak, zobaczymy, gdzie to mnie poprowadzi. Bo to będzie inne miejsce znowu, nie? Od tej strony. A, droga do tego. O kurwa, wielkiego słojownika. Okej. Co do mnie strzeliło? On strzela do przodu i zabija raka przy okazji. <laughs> Czy ja mogę zejść na dół? Nie mogę. Ja tędy wszedłem tutaj? Teoretycznie, tak? Jak zakładam? Ale poczekaj, to ja stąd chyba mogę iść do Caelid normalnie, nie? Tu jest dropdown, który... On jest chyba zabójczy, ale da się go przeżyć. W sensie jak źle skoczysz, to, to umrzesz, ale jak dobrze skoczysz, to przeżyjesz. Jak sobie poskaczesz dobrze po tych kamyczkach. Kurwa, no ja niechcący nie trafiłem. <laughs> Ale jak dobrze trafisz na ten kryształ, to przeżyjesz. Kiedyś tak już robiłem. Przesłałem refund za ten horror, tak, dostałem. Gdzie będzie Stake of Marika tutaj? W Caelid. Okej. Bo to jest przy wyjściu z tego dungeona. Czyli teoretycznie Caelid też mamy już odblokowane. Um, skoczę sobie ten. Wziąć łaskę. I możemy od razu zobaczyć, jaki tu będzie boss. Zamiast tego komandera. Ja jeszcze nigdy nie umarłem. Co ty gadasz? To ja codziennie umieram. Co wieczór, nie? Tylko że zmartwychwstaję codziennie też rano. Czasem po południu, jak mocniej zapiję. Nie zawiodłem się Lies of P P. Gra, e, giga mi się podoba, nawet jestem miło zaskoczony. No i bardzo dobrze. O kurwa, Cemetery Shade. Commander Shade. <laughs> On ma mało H P, ale też kurwa bije jak pojeb, nie? Trzeba go zaspamować, jak dziwkę, zanim on mnie zaspamuje. No właśnie. Ło, coś zlagowało. Byleby mnie nie kumował, nie? Bo on jak pluje tym zielonym gównem, to... Oho. Nie, <laughs> proszę. To jest stunlock jak chuj. To jest zero, kurwa, staggera? Znaczy to nie miał być stagger, tylko... Okej. Tylko takie od, od, odrzucenie go po prostu. Ah, jak na razie najgorszym bossem był starszy brat... Mm, brat Bractwa Czarnych Królików. Z dwie godziny się nim męczyłem więcej niż z biskupem. O proszę. Ale jak daleko już jesteś? Czy już przyszedłeś? Bo to je, niedawno pisałeś, że kupiłeś. To, to było wczoraj czy przedwczoraj? W tym tygodniu na pewno, nie? Jakbyś kurwiu tak nie skakał, to by było zdecydowanie lepiej. <laughs> Bicie tego bossa wolnymi broniami, o Jezu. To jest ból. Mam też mało staminy, nie? Gdybym miał więcej, byłoby trochę lepiej. No nie, <laughs> kurwa, złapał. Puść! Nie! Puść! Niech się skończy. No i chyba będzie one shot, co? Nie, przeżyłem. Jeszcze, okej. Nie poprawi. Bo ja muszę wyjebać trzy estusy, żeby się wytopować na H P.
Ej, dużo H P ma ten śmieć. On zazwyczaj jest mega słaby, nie? I ma mało H P. Jak będę biegł w bok, nie. Chciałem powiedzieć, jak będę biegł w bok, to samo mi zdążyło go. Ale nie! Okej, to sobie włączę. No ale daj mi się zaatakować po tym! Ah. Nie wiem, czy gridować, czy... Okej. Ja pierdolę. <laughs> Za dużo H P miał chłop, za dużo H P. Ale dwadzieścia jeden tysięcy, to są już dobre pieniądze. I stąd możemy w chuj, we, we w chuj miejsc iść. Ale na razie to zostawimy, bo idźmy po kolei, bo jak coś przeminę, ominę, to zapomnę później. Właśnie wziąłem ulicę na, na ulicę Rosabelli, a okej, okej. To jeszcze taki mid-game. E, I to było z Radahna, dobrze, to cofnijmy się znowu do Radahna i zobaczmy ostatnie drzwi, gdzie mnie poprowadzą. Czy tam? Nie. A nie, poczekaj, bo tu jeszcze mogę iść, cofaj, cofaj, cofaj. Deep Siofra Well i stąd mogę iść ciągle przod, do, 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 do tego, do przodu, nie? Do questa tego. Zrobić te inwazje trzy. Chociaż ja się boję, że te inwazje trzy to ja dostanę po piździe i to mocno. Bo te inwazje... <laughs> Hej! One są mocne, nie? Te N P C. W sensie mają dużo H P. Sami kurwa mocno klepią. I wydaje mi się na tym trzydziestym czy czterdziestym... No halo! Czy czterdziestym levelu mogą mieć mały problem z zabiciem ich. A im chyba broni nie randomizuje, nie? Oni ciągle mają setupy takie dość dobre. Więc to może być bolesne. Jest Big Dzban.